An elegant weapon for a more civilized.
Özge Yağız żegna się z Przysięgą. W piątek, ósmego maja padł ostatni klaps na planie dwóch
Sezonu Przysięgi. Wiadomo już, że turecki serial będzie kontynuowany, jednak widzów czeka spora zmiana.
Z produkcją żegna się bowiem Özge Yağız, odtwórczyni głównej roli. Informacja o odejściu aktorki wstrząsnęła fanami, którzy próbowali za wszelką cenę zatrzymać ją w Przysiędze.
Jak się jednak okazuje, Özge Yağız uprzedziła produkcję o swoich planach już na początku roku.
Według doniesień, decyzja aktorki nie jest związana ze scenariuszem, a prywatną jej potrzebą.
Niektóre tureckie media spekulują natomiast, że odejście Yağız z Przysięgi jest potwierdzeniem jej związku z Gökberkiem Demircim.
Co stanie się z Reyhan w nowych odcinkach Przysięgi? Informacja o odejściu Özge Yağız wywołały także spekulacje, co stanie się z serialową Reyhan.
Możliwości było kilka: wysłanie bohaterki w podróż, uśmiercenie jej lub zastąpienie jej inną aktorką.
Jak się okazuje, produkcja zdecydowała się na tę trzecią opcję. Na razie jednak nie wiadomo, która aktorka zagra Reyhan w trzech
Sezonie Przysięgi. Przysięga o serialu Hikmet jest śmiertelnie chory, ale nie mówi o tym rodzinie.
Chciałby jednak, żeby jego syn Emir ustatkował się i założył rodzinę.
Uważa, że Emir jest niedojrzały i nieodpowiedzialny, więc postanawia znaleźć mu odpowiednią żonę.
Emirowi jednak nie w głowie ożenek. Woli wyścigi motorami i dobrą zabawę, kocha wolność.
Hikmet jedzie do małej miejscowości do córki swojej przybranej siostry, która niedawno zmarła.
Namawia ją, żeby wyszła za jego syna.